Oglądałeś mecz Rosji z Czechami, trudne zadanie czeka cię we wtorek.
Szczerze powiem, nie oglądałem całego spotkania, znam wynik, niektóre akcje z tego meczu. No, Rosjanie są silną drużyną, ale na tych mistrzostwach nie ma łatwych przeciwników.
No ale jeśli Petr Czech puszcza cztery gole, to znaczy, że atak Rosjan ma potężną siłę rażenia.
No, nie jest powiedziane, że w naszym spotkaniu tak będzie. Miejmy nadzieję, że my jako drużyna stawimy czoła Rosjanom i, i ten mecz przyniesie nam i kibicom dużo radości.
A powiedz, Wojtek Szczęsny, jak przeżył to, co się wydarzyło wczoraj, no bo to był jakiś jego osobisty dramat. Rozmawiałeś z nim po meczu, próbowałeś go pocieszać?
Nie, nie rozmawialiśmy jakoś szczególnie na ten temat, co się wydarzyło. No i nie chcę tutaj komentować sytuacji kolegi.
On schodził z boiska, oglądał ten rzut karny w monitorze, poczekał, aż, aż go wybroniłeś i dopiero poszedł po szatni, do szatni bardzo e, uradowany. Jest ten team spirit, to, to, to nie wygasło.
Nie, oczywiście, że nie. Ja od początku mówiłem, że tutaj może być tak, że w pewnym momencie zawodnik, który, na którego nikt nie liczy, może wejść i pomóc drużynie. Cieszę się, że w tym spotkaniu mogłem to być ja, ale w kolejnym może być to kto inny i, i dlatego ważne jest, aby każdy w drużynie czuł się potrzebny i, i jak ten najważniejszy.
Grałeś kiedyś w takim meczu, kiedy trener dokonał jednej zmiany i była to zmiana bramkarza?
Nie, nie pamiętam. Chyba nie.